Hejo! Chciałam znowu zacząć od tego, że ten tydzień taki straszny, że znowu mnóstwo trudności i zmian w pracy, że znowu dostałam zmianami organizacyjnymi na głowę w robocie, że mamy teraz ten tydzień ekstremalnie trudny, ponieważ mamy serię 6-7 godzinnych takich warsztatowych spotkań, gdzie będziemy planować resztę roboty na przyszły kwartał. I wiecie co? Tak jest w rzeczywistości. <laughs> Ale chyba ten wstęp mi wystarczył i potrzebuję odrobiny pozytywności. Nie mylić z pozytywizmem. Praca u podstaw? Pamiętacie ze szkoły? Także tym samym daję Wam znać, że letko nie jest, ale przejdźmy już do spraw znacznie weselszych. A a propos wesela właśnie, to zapomniałam Wam przytoczyć taki fakt, taką historię, która w sumie była bardzo ważna tego dnia. Natomiast z racji tego, że nie została uwieczniona na kamerze, to jakoś mi wypadła z głowy. Otóż na weselu, na którym byliśmy 2 lata temu, o którym wspominałam wcześniej z racji makijażu, na którym miałam przyjemność być świadkową, państwo młodzi mieli przygotowaną taką atrakcję. Nie wiem, czy jesteście zaznajomieni z tematem, czy jesteście zwierzętami weselnymi. Ja nie przesadnie. Natomiast na większości wesel jest taki moment, w którym pani młoda rzuca bukietem, wiankiem, welonem, pan młody muchą albo krawatem, czymkolwiek i rzucają ten przedmiot za siebie w stronę panien, w przypadku panny młodej, lub kawalerów w przypadku pana młodego. No i osoby, które złapią ów przedmiot, mają się hajtać w następnej kolejności. Niekoniecznie ze sobą. Oczywiście fajnie jest, jak trafi na parę, no ale bez przesady. Ja przeważnie jak zaczynają się tego typu atrakcje, to uciekam jak najdalej od parkietu. No i nasi znajomi są ludźmi z pomysłem i rzeczowe obiekty do rzucania nieco różniły się od tych konwencjonalnych. I tak znajomki, u których byliśmy przed chwilą na weselu, złapali wtedy owe obiekty. I zupełnie to była suma przypadku, wcale nie było to zaplanowane, że oni mają to złapać. Jako że oni też nie należą do osób nudnych, jak my wszyscy są pozytywnie walnięci, lejąc na wszelkie konwenanse, postanowili tym razem te obiekty przekazać bezpośrednio kolejnej parze. Po krótkiej opowieści, jak to i oni otrzymali owe przedmioty, zaczęli słowami: chcemy przekazać je pewnej parze i wiemy, że wyjście na środek może być dla nich niekomfortowe, a ja już wtedy miałam takie: o Jezu, O Jezu, o Jezu. Ale mamy nadzieję, że jakoś to zniosą. I tak też się stało, że w nasze ręce trafiły nie welon, a welonka. Taka urocza. I nie muszka, a mucha. Wici, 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 wici. Także wspaniale. Zaręczeni już jesteśmy, ale o potencjalnym weselu nie chce nam się absolutnie jeszcze myśleć. Niemniej przedmioty cudowne, pomysł idealny, także na pewno i welonka, i mucha znajdą też kolejną parę. Z pozytywnych rzeczy to jeszcze w weekend, jak już widzieliście, udało mi się względnie posprzątać balkon, z czego byłam bardzo zadowolona. Była to akcja bardzo spontaniczna, więc jak widzieliście, nie byłam przygotowana narzędziowo. Już drugi rok z rzędu obiecuję sobie, że kupię sobie sekator i jakieś fajniejsze rękawiczki, mimo że nie do końca potrafię pracować w rękawiczkach. No ale skutek był taki, że musiałam ściąć paznokcie na króciutko. W przyszłym tygodniu może wezmę się za planowanie tego, co chciałabym posadzić i gdzie. Tym razem nauczona zeszłym sezonem myślę, że podejmę nieco lepsze decyzje. Ale to w następnym tygodniu. Teraz muszę się przejść po tym całym 6-godzinnym spotkaniu. A Was zostawiam z przepisem na ryżowe kluski i nie tylko. I skończę żelka.
Hejo! Uff. Dni spotkań związane z planowaniem w robocie zakończone. Proces długi, ale bardzo owocny. Udało nam się przypasować zadania zgodnie z naszą ekspertyzą, która w moim wykonaniu jest jeszcze taka lekko wątła. Niektóre z zadań pokrywają się z tym, co robiłam w poprzedniej pracy, inne będą zupełnie nowe, także trzeba się będzie jeszcze dużo nauczyć. A a propos nauki, to pod poprzednim vlogiem w komentarzu dostałam pytanie o moją edukację, mianowicie o to, jakie skończyłam studia. I jest to tak dziwna i szeroka historia, że w sumie postanowiłam Wam ją przytoczyć. Otóż mój tata był leśniczym i latem, kiedy nie było szkoły, a mama wtedy wyjeżdżała do pracy w Niemczech, zabierał mnie często ze sobą do pracy. Oczywiście, jeśli mógł. I już wtedy jako dzieciak mówiłam rodzicom, że ja będę chciała zostać leśniczówką. Kojarzyłam to zajęcie z dbaniem o przyrodę, spacerowaniem po lesie, kontakcie z naturą, dokarmianiu zwierzyny leśnej. Generalnie same przyjemności. Natomiast wizja ta została skutecznie zanegowana przez tatę, ponieważ zgodnie z prawdą w tamtych czasach kobiety na podobnych stanowiskach najczęściej sadzano za biurkiem w nadleśnictwie i tyle z tego lasu miały. Być może uważano, że sam zawód jest zbyt ciężki i bardzo wymagający fizycznie, dlatego istniała dosyć duża szansa, że wszystko to, co mi się w nim podobało, będę mogła sobie oglądać tylko przez szybkę. I w ten sposób pomysł umarł. Ale na tapet wtedy weszła opcja zostania zootechnikiem albo nawet weterynarzem. Moja mama była zootechnikiem, jak i dziadek, dlatego materiałów w domu było aż potąd. Mieliśmy wtedy też konie, rodzice prowadzili agroturystykę. Ja wtedy dosyć dużo w liceum jeździłam konno. Była to moja ogromna pasja. Dlatego wydało się naturalne być weterynarzem, wyspecjalizować się w kuniach i potem być może jeszcze zrobić papiery na uprawnienia instruktorskie na jazdę konną. Natomiast problemem, który wtedy był dla mnie nie do przeskoczenia, było to, że jedyna uczelnia, na której można było to osiągnąć, była w Olsztynie. I chyba nadal tak jest, że w mojej okolicy jest to najbliższe miejsce, w którym można zdobyć takie wykształcenie. A cała moja ekipa znajomych i w tym też moja pierwsza poważna licealna miłość mieli zamiar studiować w Gdańsku. Nie do pomyślenia dla mnie było wtedy zostawić to wszystko i pojawić się samemu w Olsztynie. Miałam chyba wtedy dosyć pozamykaną i przerażoną głowę na tego typu decyzje. Także i ten pomysł upadł. Następnym pomysłem, który dość mocno we mnie został na długo, długo, była chęć zostania architektem wnętrz. Pamiętacie moje plany pokoju, które pokazywałam kiedyś? U mnie średnio raz na pół roku wszystkie meble i aranżacja w pokoju zmieniały miejsce.
A nie był to wcale taki ustawny pokój. Zresztą widzieliście w domu wszystkie wydania czterech kątów, które zbieraliśmy. I później też na przestrzeni wielu, wielu lat jeszcze kupowałam czasopisma wnętrzarskie i śliniłam się do nich. Dlatego też wcześniej pojawił się taki pomysł, żeby zacząć to studiować. Teraz architektem wnętrz można zostać po kursach albo studium, natomiast wtedy bardzo, bardzo chciałam dostać się na ASP. No i było w Gdańsku. Rodzice wspierali ten pomysł, wysłali mnie nawet na takie zajęcia z rysunku dodatkowe po szkole. Gdy nadszedł czas, pojechałam na kilkudniowe egzaminy wstępne do Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. No i nie dostałam się. Niestety nie wiedziałam, że ludzie startują na ASP po kilka lat z rzędu i że miejsc tam jest bardzo malutko. Później też słyszałam taką plotkę, że te miejsca są obsadzone dla dzieci jakichś osób wysoko postawionych. Niemniej nie wyszło, wielka załamka. Jakoś wtedy też złożyłam papiery na Uniwersytet Gdański na biologię. Pomyślałam, że to dobra alternatywa, też związana z naturą. Zdawałam rozszerzoną biologię na maturze. Może była też to jakaś droga do ochrony środowiska. Generalnie pasowało mi to. Złożyłam papiery, jak bardzo dużo osób, bo był to w pewnym momencie dosyć popularny kierunek studiów. No i wylądowałam dobrych kilkanaście miejsc pod kreską. W tamtych czasach, zupełnie nie wiem jak jest teraz, można było złożyć papiery na 3 różne uczelnie. I w momencie, gdy się dostało na tą wymarzoną, wystarczyło poinformować pozostałe uczelnie i zostawało się skreślonym z list. Umożliwiało to wtedy tym osobom, które czekały na miejsce pod listą, przesunięcie się na tej liście wyżej. Takie czystki i aktualizacja tych list były wykonywane raz na jakiś czas i wyniki były publikowane na przykład w gablocie przy dziekanacie w uczelni. Niestety ja nie do końca mogłam pozwolić sobie na to, żeby bywać w Gdańsku codziennie i zaglądać na uczelnię. Wtedy mieszkałam 100 km od Gdańska. Dlatego zadzwoniłam do dziekanatu i otrzymałam informację, że ostateczna lista studentów będzie umieszczona w internecie. Tego i tego dnia, po tej już długo godzinie, sprawdziłam listę w internecie i się nie dostałam. To był przeogromny cios, zawód, załamka. Miałam dużo pretensji do siebie. Dla mnie to była taka dosyć mocno osobista porażka. No ale z racji tego, że tak usilnie próbowałam się dostać do tego Gdańska, bo znajomi i chłopak, to nie wiem jak i kiedy, ale pojawiła się inna opcja. Już na tamtym etapie większość uczelni miała listy pozamykane, więc zostały tylko uczelnie płatne. I tak też pojawiłam się na studiach zaocznych w Wyższej Szkole Turystyki i Hotelarstwa, o której później usłyszałam, że mówią Wyższa Szkoła Tańca i Hulańca.
Nie było to coś, co mnie mega interesowało, nie stało to nawet blisko obok moich marzeń, ale dało mi bilet do miejsca, w którym tak bardzo chciałam utrzymać wszystkie relacje. Pobudki może i słabe, ale cel był osiągnięty. Wystarczyło się zadłużyć, bo wzięliśmy wtedy kredyt studencki w banku, który skończyłam spłacać jakieś całkiem niedawno temu. Żeby móc się utrzymać, w tym samym czasie podjęłam pracę w Empiku, żeby mieć pieniądze na stację, na wynajem. Wtedy płaciliśmy za to ogromne pieniądze, to było po 500 zł od łebka i to wtedy była bardzo duża kwota. Na okresie próbnym w Empiku otrzymywałam wtedy nieco ponad 700 zł i powiem Wam, że za te 200 zł kiedyś dało się nie dość, że wyżyć prawie cały miesiąc, to jeszcze pobawić. Oczywiście wszystko dzięki słoikom od rodziców. Także rozpoczęłam studia licencjackie na kierunku informatyka w turystyce. Wydawało mi się to przyszłościowe, bardzo lubiłam ten przedmiot w liceum, no i chłopak z Polibudy, z informatyki mógł czasem pomóc. Niestety po ukończeniu licencjatu ten kierunek cieszył się zbyt małym powodzeniem, żeby mogli go otworzyć na magisterkę. Magistra mam z zarządzania przedsiębiorstwem turystycznym. Moja promotorka miała sławę osoby, która ze wszystkiego potrafiła zrobić tytuł pracy magisterskiej. Więc w momencie, kiedy zapytała mnie o moje zainteresowania, to odpaliłam jej architektura wnętrz. I słuchajcie, dała radę, bo tytuł mojej magisterki to Analiza architektoniczna rozwiązań funkcjonalnych w obiektach hotelarskich. Czyli tak naprawdę architektura wnętrz, tylko że dla hoteli. Praca super, przyszło do obrony. Kończyłam pisać tę pracę w jednym z najtrudniejszych momentów w moim życiu, więc fakt, że podołałam, napawał mnie przeogromną dumą. Podniesionym czołem usiadłam przed komisją i otrzymałam pytanie. W kontekście turystyki, co sądzi Pani o seksturystyce w tych czasach? No witki mi opadły, jak możecie sobie wyobrazić. Coś tam opowiedziałam mniej lub bardziej mądrego i się obroniłam. Jeśli myślicie, że to jest gwóźdź programu tej opowieści, to się mylicie. Bo po rozpoczęciu pierwszego roku studiów, po tym jak zaczęłam pracę w Empiku, pod koniec października przyszło do mnie pismo z Uniwersytetu Gdańskiego, że zostaję skreślona z listy studentów z biologii ze względu na brak pojawienia się na zajęciach. Bo ostateczna lista studentów, którzy się dostali, została wywieszona w gablocie przy dziekanacie. Mam nadzieję, że jest to wyczerpująca odpowiedź na temat mojej edukacji i ukończonego kierunku studiów. Także rozgadałam się troszeczkę. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. I do zobaczenia w następnym vlogu.
Jakoś ja lubię grzebać w ziemi. Zarezerwowane. Zarezerwowane. Ej, jakieś krukowate wyżerają to jedzonko dla ptaszków. To jest dla mniejszych ptaszków niż wy. Sio. Tytuł mojej pracy magisterskiej to... Zapomniałam. Czy ktoś może zdradzić mi tajemnicę, jak to się dzieje? Jak te ciuchy się mnożą? Why? Why? Widzicie to? Widzicie to? Jak? Jak? Kiedy? Kiedy to się do jasnej cholery tworzy? Nie wiem!